Zakończenie aż trzech ważnych inwestycji to ogromne wydarzenie dla dyrekcji i pracowników szpitala, a nade wszystko dla pacjentów. Dotychczas, żeby skorzystać z rezonansu magnetycznego, trzeba było udać się aż do Rumi lub Gdańska. Rezonans zakupiła prywatna firma. W pierwszej kolejności z pracowni będą mogli korzystać pacjenci poddani hospitalizacji w wejherowskiej placówce.
Takiej pracowni u nas dotychczas nie było. Mieliśmy pracownię tomografii komputerowej, natomiast rezonans magnetyczny to jest znowuż zupełnie nowy rodzaj diagnostyki. To jest urządzenie, które pozwala diagnozować inne schorzenia niż te, które można zdiagnozować w tomografii komputerowej. Daje odpowiedź na bardziej precyzyjnie jednostki chorobowe, pozwala wykrywać i je określać. Takie urządzenie jest bardzo kosztowne. Takich urządzeń na terenie naszego województwa nie jest zbyt dużo.
Największym przedsięwzięciem była zmiana lokalizacji, powiększenie i modernizacja oddziału anestezjologii oraz intensywnej terapii. Remont tego oddziału był długo wyczekiwany.
Zmierzaliśmy od dłuższego już czasu do tego, żeby przenieść go w inne miejsce i to inne miejsce wiedzieliśmy, gdzie ono jest w szpitalu. Ono oczywiście powinno spełniać określone standardy, czyli być w pobliżu szpitalnego oddziału ratunkowego, w pobliżu bloku operacyjnego i w pobliżu istotnych urządzeń diagnostycznych.
Teraz spełnia on wszelkie unijne standardy, a jego remont pozwolił na zwiększenie ilości łóżek z 8 do 12.
Wylicza się, że ilość łóżek w oddziale intensywnej terapii powinna stanowić 2% minimum, 2% łóżek ogólnej liczby łóżek w szpitalu. I w naszej sytuacji to nawet troszeczkę jest więcej niż 2%, czyli spełniamy te warunki. Oddział oprócz tego, że ma nową lokalizację, ma dużo korzystniejsze warunki do pracy dla pielęgniarek, dla lekarzy.
W związku z modernizacją oddziału wzrosło też zapotrzebowanie na zatrudnienie pielęgniarek. Do tej pory kadra jest jeszcze niepełna i dyrekcja poszukuje nowych pracowników. Koszty remontu oddziału poniosły m.in. wszystkie samorządy z powiatu wejherowskiego oraz część z powiatu puckiego. Łączna pula dotacji pochodząca z samorządów to 745 tysięcy złotych. 1,5 miliona sfinansował Urząd Marszałkowski.
To jest przede wszystkim szpital bardzo przyjazny pacjentom. To jest to, co go niezwykle tutaj wyróżnia. Czyli szpital taki z bardzo domową atmosferą, z przyjazną atmosferą dla pacjentów. Nie o wszystkich szpitalach tak można powiedzieć. To jest szpital, który wyróżnia się jeszcze w jednej niezwykle istotnej kwestii, to jest współpraca z lokalnymi środowiskami.
Koszt całej inwestycji oscyluje w granicach 2 800 000 złotych. Szpital musi jeszcze pozyskać 600 tysięcy złotych. Kolejnym powodem do radości jest przeniesienie kaplicy szpitalnej w dogodniejsze miejsce. Dotychczas kaplica pełniła także funkcję sali konferencyjnej. Nowa lokalizacja i nowe wyposażenie pozwoli pacjentom na korzystanie z kaplicy wyłącznie do celów duchowych.